Pancerza nie ma. No jedzie jak chce, kurwa. Wszystko wchodzi. Żeby się odbijał parę razy.
No.
To tak, ale jak on w każdy jego strzał, to jest trafiony.
No. No i to jest czołg lekki, kurwa, w World of Tanks teraz. Tak grają czołgi lekkie, kurwa. Jeżdżą sobie dookoła, na auto imię, tylko po prostu sobie jeździ, trzyma do przodu gałkę, kurwa, i se strzela, kurwa, i wszystko wchodzi. Jaki byś nie miał pancerz. To są, kurwa, bzdury.
No. To jest bez sensu te czołgi przede wszystkim. To wtedy ten czołg jest bez sensu. Mając tam 1500 czy coś, czy tam 1000, a jak mu się człowiek.
Dwa, kurwa, dwie arty, zajebiście.
No i pewnie tu będzie celować.
No to.
No bo tu zawsze, o, już mnie namierzył.
Dobrze, że tu jeszcze nie ma przeciwników, to trochę puśniemy to. Zanim przeciwnicy wyjadą. O, bo może możemy arty zbić, zanim one się, kurwa, ustawią, kumasz?
Mhm.
Kurwa, nie trafiłem w artylerię.
A ja jadę tam na tę górkę.
Ja jadę na arty. Dobra, jedziemy na te arty.
No ja też.
Uwaga, bo lekki bije z boku.
Nie, dowaliła ją.
Dobiła cię?
No, to jedna. Tylko są dwie.
Dobra, ja obydwie zarypałem. Ty przyjąłeś na siebie.
To będzie wygrana. To było zaskoczenie. Jak nie przejechali na przepychacz ciężkie i poszły, a
Tak, przejechaliśmy jak kurwa przez masło. Ja się bałem tego przepychacza, bo wiesz jak jest na przepychaczu, kurwa.
no. No.
Ja jestem czołgiem średnim, zresztą ty też.
Mhm.
Więc... A czołgi ciężkie, zobacz, gdzie przeciwnika pojechały, kurwa. Wszystkie do miasta, więc żeśmy je, kurwa, objechali dookoła i chuj.
Do miasta. No. Teraz to tak pokazówka lekkiego, jak lekki zapierdziela i ze średnim się walczy.
Odbijam się. Niestety się odbijam.
O, i go trzepiasz. Jeszcze nie ma szans z tym średnim.
O, i teraz się, kurwa, zrykoszetowałem.
KV2. Trafił. Schował się.
To jedź tam. Ostatni został, to jedź.
KV2 jak ma działo, to mogę być na jeden jego strzał.
A podpalił go ktoś.
Ja.
No.
Dzięki temu mam 4 fragi. No w końcu wygrana. Kurna. O Jezu.